Hej, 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 siema wszystkim, tu kamruz, witam was w kolejnym odcinku, z której zagrajmy w The Binding of Isaac Afterbirth, przepraszam bardzo. W sumie skoro odblokowaliśmy na Kenym Trinket, to zagrajmy na Greedzie, bo czemu by nie? Bo mogę, tak, mamy. To nie działa. A nie. O, czekaj, co? Ten start! No tak, my mamy kluczyk na początku, zapomniałem u niego. Ale <laughs> mamy nożyk, kuźwa. XD. This gonna be good. O, jeszcze mamy życie takie? Znaczy co, w takim razie możemy wyjść tutaj. To dzięki. Jej, wyleczyłem się tyle, co straciłem i mogę się cofnąć. Okej. Nie wiem, wezmę to. Jak mi dajecie za darmo. Ogólnie za 15 centów sobie kupimy to, bo to jest dobre. Potwierdzone. Sprawdzon und potwierdzon. No i mamy nożyk na start. Nie powiem, żebym był zły z tego powodu. Zdecydowanie nie jestem. Zdecydowanie to jest jeden z fajniejszych itemów. W momencie, kiedy obrywamy, robi się value. A jednak zdarza nam się oberwać. Więc niech będzie. Pieniążki jednak są główną walutą tutaj. Bo za pieniądze tutaj możemy kupić wszystko. Dosłownie. Hopa. Hopa. O, zabite. Ojej, oj, panie, muchy, won. Zabijam muchy z noża. Ta precyzja. Ta precyzja, te wybuchy. Oj! Okej. Okay. Ale miałem obrywać dopiero jak kupię tamten item. Rozumiecie kolejność? Dopiero jak. Hopa. Nie wcześniej, bo wcześniej to jest nieopłacalne. Hopa. Dobra. Oj. Chyba zrobię tak. I zrobię tak. Maile! Wii! Wii! Oj. Odsłoniętym jak wystawię, a nie zabiję. Dobra. Więc z miejsca robię tak. Bo tak. Okej. Dobra, nic więcej mnie nie interesuje. Hopa. Pieniądz. Ło! Co za chory damage! Że na początku wiadomo. Oj, kuźwa mać, nie chciałem tego zrobić. Że dostałem monetkę, no to fajnie, ale ogólnie słabo. Monetka jest bardzo fajna, ale jakby nie patrzeć. To nie było nic ciekawego. Nie, to daje nam luck up. No nie wiem, ja jakieś mam sceptyczne podejście do lucku. Biorąc pod uwagę, że nie mamy żadnych synergii. Idź ode mnie. Fasolo! Zjebałem trochę, że straciłem Soul Hearta, teraz nie mogę zrobić deala za dwa życia.
Jeżeli będzie. Jeżeli będzie. Jeżeli będzie. Hopa. Hopa powiedziałem. No niestety. Jep, uwaga. Nie jest to deal za dwa życia, <laughs> ale jest okej, jak najbardziej. Jest to za życie. Jest jak najbardziej okej. Wow! Wow! Ale zajebisty Devil Room. Zwiększone obrażenia, życia, jeszcze item do Gapiego. Chore. Chore. Moi drodzy. Jak najbardziej dobry start. Oczywiście skrzyneczki możemy otwierać naszym trinkecikiem. Teraz Henry będzie zajebisty, bo ogólnie nie będzie tracić kluczyków na te skrzyneczki. Ten trinket jest bardzo spoko, jeśli chodzi o oszczędność kluczy. No, pilsy, no. Zobaczmy, co dostaniemy. Hop, tears down. To niewiele mnie obchodzi w tym momencie.
Range down.
Range down. Nie wiem, czemu mam nożyk z tyłu. Ale okej.
Retro.
Retrovision. Serio, dobra, napraw mi się. No, chyba mi się nie naprawi jak. Serio, nawet menu tak jest. O mój Boże. A, wiem czemu. My chyba mamy. To chyba się robi, jeżeli mamy parę itemów Matuli. Coś takiego. Jeżeli mam kilka itemów. Żeby otworzyć, nie stracić życia. Wow. Znaczy spoko, nie muszę walczyć z bossem. Bo już dotarliśmy tutaj. Zajebiście. Zwiększone obrażenia, spoko. Chyba jak podniesiemy parę itemów od Matuli, to wtedy mamy coś takiego. No dobra, no. Jazda. A, kluczyka nie wziąłem. Pojawia nam się drugi nożyk. Kuźwa mać. O może. Dobra, co się cofnę. Przy okazji kupię sobie klucz, bo mogę, bo mnie stać. Hopa. Nie dzięki. Nie dzięki! Hopa, teraz wybuchnij. O, proszę, pills. Retrovision. Czy ja mogę się tego pozbyć?
Retro.
Nie, to chyba się stakuje nawet. Że na pewno się nie pozbędę, jeżeli drugi raz użyję. Ale no cóż, muszę przeżyć. Znaczy, to chyba znika po jakimś czasie, ten cały efekt. Jeżeli mnie pamięć nie myli. Fuck you. Fuck you, mate. Yeah. Come here. Get over here. Jej. Peł. Cześć, gubienko. Pa, gubienko. Ale nie, mieć nożyk na początku. Piękne, piękne, piękne. Piękne, piękne, piękne. Jestem, kuźwa mać, ranny. Nic się nie widzę, co się dzieje. O mój Boże! Jak ja dobrze, że mam tą świnkę, ale bez przesady, ile życia tracę. To nie jest Gro, gro, gro. Słuchaj, słuchaj, gro. Ogarnij dupę. Dalej nie ma, a tak, nie ma nic ciekawego. Nie mam jak rolnąć nawet, więc mech. Mogłem się zranić, polecieć po 5 centów.
I hate you. Przynajmniej nie będziemy musieli się bić po Devil Room. Z oczywistych powodów, jakim jest to, że już tam byliśmy. Stracić życie, ale chyba nie zdążę się wrócić. Znaczy może zdążę. Całe życie za 5 centów. Co się w sumie na to wychodzi. Nawet nie całe, bo mam 6, więc jest worth it. Nie podniosłem tego jednego. Trochę słabo, ale ogólnie worth it, bo możemy sobie kupić Soul Heart za 5 centów, więc mamy 6 centów, więc jest opłacalnie, co nie? Dokładnie. Opłacalnie. Co prawda Soul Heart się nie różni Black Heartowi, ale to nie jest istotne w tym momencie, okej? Umówmy się. To nie jest istotne w tym momencie. O mój Boże, posrało cię chyba. Speed up i tears down, super. Czyli teraz nie mogę kupić absolutnie nic. Because. Mogę kupić to. I wejść tu. I wziąć losową rzecz. Brzmi jak dobry plan. Wow, proto... Ej, to nam zadaje zajebiste obrażenia. To jest to, co powoduje, że bardzo szybko mam takie malutkie kuleczki. Wciąż nie zmienia faktu. Jest to zajebiste. Niesamowicie zwiększa obrażenia. A, pajączki, cześć. Cześć, pajączku. A, pa. Wow! Jeszcze się respi na nas. Wredne, o, że tak. Giń. O, dostałeś kosę w twarz. Jak się z tym czujesz? Haha. Czyli dzięki temu, że mamy kosę, jest to super easy. Plus możemy mieć dwie kosy. Jakie to są chore obrażenia. Tak by the way. Szkoda, że druga nie jest wystrzelana. Hopa. No podejdź. Okej. Oni i tak mnie ranią. Eee. O mój Boże, to zaraz umrę. Kupimy sobie te 5 centów. Za 5 centów życie. Bo jednak to jest trochę niebezpieczne. Nie uważacie? Kupię sobie dwa. Kupię sobie trzy. To jest jakieś przynajmniej pewne. Hopa! Jak masz pieniądze, masz wszystko! Moi drodzy. Teraz tylko nie jebnij mi brimstone'em, kiedy nie patrzę. O, to chodziło. Hopa! Było szybkie. Nam naprawdę zwiększyło potwornie obrażenia. Brawo dla mnie. For fuck's sake. For fuck's sake. For fuck's sake. No. No i Devil Room. Jak będą deale za dwa serduszka, to wezmę tak czy siak. Bo deal za dwa serduszka. Dostaniemy Brimstone'a czy inne gówno. Ha, nożyk ma priorytet. Ale nieważne, to był przykład. O mój Boże. Co się odpierdziela? Serio, deal za dwa serduszka. No, o tym mówiłem. Judas Shadow. To czy akurat tego nie chcę. Ale bo nie będziemy mieli zaliczonego Kenem, zaliczonej Keny gry.
Mech. Idziemy stąd. Idziemy stąd. Do macicy. Tam, gdzie lubimy. Jej, do łona. Lubimy do łona. Co mu wypada? Jakiś bobek czy co? Chyba monetka mu upadła, ale no nie wiem. Nie wiem, o co chodzi. Hopa. Życie. Życie, życie jest nowelą, której nigdy nie masz dosyć. Naprawdę nie wiem, czy to jest dobry pomysł. O, udało się. Naprawdę nie mam resetu dalej. Dobra, weźmiemy sobie zwiększenie obrażeń. Na Tearsy mam wyjebane. Weźmiemy sobie kluczyk. Poison Tears. Wezmę to, bo czemu by nie? Jakby nie patrzeć. Czemu miałbym nie brać? To jest życie więcej. Akurat potrzebuję go. Tearsy mi się nie przydadzą, akumulator no też niezbyt mogę wykorzystać. Wow. Opa. Opa. Powiedziałem hopa. Nie. Bomb nie mamy. No ale trudno się mówi. Ula, itemy za 15, za 10 bomb są teraz takie dobre, ogarnijcie. No bo jedna bomba kosztuje 5 centów, co nie? Czyli 10 bomb to jest koszt 50 centów. A kupujesz taki item za, nie wiem, za 15. W przypadku, kiedy masz item z 5 bombami, to płacisz za 5 bomb, kuźwa. Za 5 bomb 15 centów, a nie 25. Chore gówno. Oczywiście przecena jest super przejebana. Ale tak mi się podoba ten tryb. Z tym rozporządzaniem hajsem. Tak mi się to podoba. Mamy chore obrażenia. Jej. Okej, teraz wy. Te kombinacje, ten nóż na sam start, nie? Czy jak wygrać grę z miejsca? Przepraszam bardzo. A tak, tutaj nie ma rolu, niczego. Dobra, jazda. Na pełnej. Czemu by nie zrobić? Oj. Zabiłem, zanim zabił mnie. Dobra taktyka. Pin. Gorzej. Z drugiej strony mamy... A. Aha! Dawaj hajs. Dawaj pieniądze. No. Okej. O mój Boże, fuck you. Czy on naprawdę tutaj ugrzązł i nie może wyjść? Czy nie, żebym narzekał? Hopa, hopa, zabij szybko, zabity. Ej, koleś nie może stąd wyjść, to jest spoko. Oj! O mój Boże, to zaraz zginę. Hopa. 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 Nope. Coś się zbugowało. Śmieszny bug w sumie. Hopa. Hopa. No nie mogę cię zatruć, for fuck's sake. Hej. A, fuck you, on zabiera chyba całe życie. W sumie jakby nie patrzeć, teraz umieramy. Jeżeli weźmiemy deal z szatanem.
Mam wybór? Chyba nie. W takim przypadku nie umieramy. Bo robimy coś takiego. Nie będę mieć efektu babilońskiego, bo nie chcę umrzeć i się zamienić w czarnego Judasza, ale mam więcej życia. Więc niech tak będzie. Niech tak będzie. Kluczyk. Co ja kupię jeden kluczyk? Hop. Na kolejny treasure room. Hopa. Z miejsca, w razie gdyby nie było kluczyków do zdobycia. Jest taka szansa. Pał! Wylądował, połamał sobie krzywą mordę. Dobra. I teraz będzie item z kluczykiem, zobaczycie. Nie wiem, wezmę to. Nie wiem, czy to wpływa na jakiekolwiek obrażenia, ale wątpię. Co to? A, w ten sposób. Spoko. Tylko że tak to nie działa zbytnio. Nie w ten sposób. Zwiększono obrażenia. Niech będzie. Weźmiemy sobie to. Resztę sobie rolniemy. Hop. Hop, powiedziałem. Roluj! Roluj! Okej, niech będzie. Evil, serduszko, bomby. Dużo bomb. Nice. Bardzo dużo bomb. Nice. Nic ciekawego. Mam bomby, mogę się bawić. Przynajmniej przez chwilę. Hop. Dalej, dalej. Fire rate. No teraz to mi zmniejszyło obrażenia, więc trochę niezbyt. Nope. Niby to zwiększa obrażenia, ale to nie jakoś dużo. Zależy mi bardziej na większym zużyciu obrażeń. Co to jest? Triple shot? Takie oko? Tak. To jest triple shot. Wezmę. Triple shot. Jej. Zajebiście. Okej, dalej nic. No tak niezbyt bym powiedział. Niby HP up zaś... Co to jest? A, Holy Shot. Holy Light. A to jest spoko. Niech będzie. Nie wiem, jak to się będzie... A, prawdopodobnie nic nie zrobi. Bo to jest dobre, jak mam dużo tearsów, ale... Szczególnie nasz triple shot wygrywa nam wszystko. Hopa! Hopa! To jest zabawne. Ej, ja zaraz tu umrę. Jest zabawne, ale do czasu.
Znaczy takie siałe, no dużo syfu. Hopa, hopa. Najlepsze jest to, że te trzy noże działają jak... No, mamy trzy noże. Wiecie ile zadaje obrażeń jeden nóż. Więc ten teges. Hopa. Ten teges. And ten teges, and ten teges. Wow! Zjebawszy. Hopa. Więc no... Nie mija sekunda, jak zabijamy te duszki, które jednak mają sporo życia, nie oszukujmy się. Nie oszukując się. Ale mamy zmniejszony zasięg. Chyba Tears wpływa na to, jak daleko pociski lecą. Znaczy nasze nożyki. Tak z tego, co ogarniam. Wow. Hop. Halo? Mech. Chcę pierdolnięcie. Dalej nie ma. Trochę szkoda, że tyle hajsu marnuję. Dobra, ostatnia próba. Blood of Martyr. Mech. Obrażeń mam wystarczająco dużo. Czemu oberwałem? A, bo wlazłem. W sumie zaraz umrzemy. Potrzebujemy życia. Dobra. Tak czy siak. Hopa. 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 Rozwalone wszystkie. Ale to jest fajne, że one się rozwalają i od razu lądują na moim nożu. Normalnie ten mini-boss byłby takim utrapieniem. A tu proszę. Trapienie, jakie utrapienie. Czysta przyjemność. Dobra, tutaj może być problem. O Boże, podwójny Krampus? Pojebało cię chyba. No pff. Okej, nieważne. No to nie jest zbyt ciekawe. Nie będę ukrywać. Dalej nie mogę mieć opcji, mogę nie mieć opcji rolowania. Ach. Raz się żyje. Raz się żyje! Będę tego żałować. Będę tego żałować. W ogóle mamy ten trinket, nie podeszła ani razu złota skrzynka. O ironia. Proszę, niech będzie rolowanie. O, jest. Na pewno wezmę to, ponieważ potrzebujemy życia. I nie obchodzi mnie cała reszta. Martyr trochę późno podszedł, nie uważacie? Jep. O, ciekawe, jakby Monster Lang działał. Można potem sprawdzić w sumie. Z czystej ciekawości. Dobra, mamy 3 życia. To i tak nie jest dużo, pamiętajmy o tym, więc spróbujmy nie stracić żadnego. Nie. Spróbujmy nie stracić. Ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Wow, wow. Ho, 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 ho. Dzięki. Matko. Czy mamy pieniążki, ale... Czy powinienem z tego powodu się cieszyć? Czy powinienem? Znowu wy? Tym razem latam.
Inaczej nie będę zbliżał do tego cienia. Opa. No, nie wierzę w to. O mój Boże, ja tu zaraz umrę. Ja tu zaraz umrę because. O mój Boże. Naprawdę te łapy są okropne. Gridy. Zostawcie moje pieniądze. Fuck you. Ogólnie potrzebuję życia. Ale nie takiego. Lepszego życia. Może być to. Może być zdecydowanie to. No, nie dało aż tak fajnych efektów, ale jest okej. Dobra, teraz mamy więcej życia. Więcej życia to więcej życia. A martwy boss to martwy boss. Mądrości życiowe Kamruza. Jej. Co? A, ten. Okej, w trakcie lotu został rozjebany. To jest zabawne. Oj, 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 oj. Oj, poszło won. Poszło won. Hopa. I jeszcze ty. Giniesz? Więc z racji tego, że mam jedno życie, Devil Room może być naprawdę bardzo zabawny. Aj, fuck you. Eee, to było szybkie. Możemy mieć teraz fajnego deala z szatanem. Nie tracąc naszych soul heartów. Jakby to zawsze będziemy mieli wskrzeszenie, nie pamiętajcie o tym. Nie zapominajcie. To nam da życie. Więc spoko. Ogólnie co ja mogę zrobić? Mogę zrobić tak. Jeszcze raz. Nic z tych rzeczy nie jest ciekawe. Mogę kupić jedną bombę i... Nie. Dobra, zrobimy tak. Na trzech rzeczach damy radę. Musimy, nie mam wyboru. Damy radę. Co nie? Damy radę, musimy. Mam nadzieję. Ogólnie nóż bije bardzo dużo obrażeń, więc z tego się trzymajmy. Dobra. Opa. Opa, giń. Let's do it! Ultra greed. A, to będzie problem. A, zadajemy naprawdę poważne obrażenia. No tak, triple knife, jakby nie patrzeć. Problem jest brak zasięgu. Ale z drugiej strony... Opa. Oj, to rozjebać trzeba. Dobra, z jedną falą sobie dam radę.
O, nie zdążyłem. Z jedną falą dam sobie radę. O mój Boże, nie, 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 nie pozwalam. Nie pozwalam. Nie pozwalam mnie bić. Jestem bardzo delikatną osobą i nie życzę sobie, żeby ktokolwiek mnie dotykał. Rozjebać! Szybko, dobra. Fuck you. Fuck you. Fuck you, bitch. Fuck you, bitch. Fuck you. And fuck you too. And fuck you too. And fuck you too. Szybko! Jesteśmy na dwa hity. I broń Boże, nie mogę oberwać. Nie mogę sobie na to pozwolić. Musimy go pokonać! Achievementy! Cokolwiek by się działo. Cokolwiek by się działo. Fuck. Dobra. Jesteś teraz martwy. Yes! Yes! Ostatnie życie. Ha, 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 ha. Serio? Serio? Jedno. Znowu się rozjebało. Wow. Tak czy siak. Evil Eye. Odblokowałem. Spoko. Dziękuję wszystkim za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Kolejną grę zrobimy może sobie jakiś challenge, sobie na to. Pa, pa! Widzimy się w kolejnym odcinku.